Którym się jeździło.
Tak.
Miałam taki kiedyś.
Samochód.
Miałem taki, miałem. Każdy miał.
No, ja tak miałem przez połowę życia.
Każdy miał, no.
Ja takiego nie miałem, ale był taki w szkole.
W szkole, gość. W szkole.
No tam w szkole to...
Co, nie mam dziewczyny, ale była taka jedna w szkole.
<laughs>
<laughs> Nie ma co się chwalić, tylko żalić ewentualnie.
Przeklęte gówniarze.
Wszystko by się udało, gdyby nie te przeklęte dzieciaki. Naprawdę. <clears throat> Lecimy, co?
Afisz na temat wyścigów.
Elo.
Wróć do Jasira.
Zachlapało mi połowę ekranu. U, ale urwał. <clears throat>
Czemu to w ogóle szyby nie zamontuję sobie?
No po co szyba? Lepiej, żeby ci wiało w mordę.
Nie ma dalej klimatu wtedy.
Dopiero sobie wyobraziłem, jak to musi wiać.
Wiatr, komary, muchy.
No nie, wjechaliśmy w
Piasek.
Jedziesz, kurde, łykasz jakieś insekty.
pułapkę na...
Krew po zombiakach. Części zombiaków.
Latające nerki.
Nie wiedź we mnie, nie wiedź we mnie, nie wiedź we mnie!
Oj.
A, moje opony!
Nie.
<laughs> Nie.
<laughs>
Wcisnąłem od razu ręczny i hamulec, ale nie udało się.
Czekaj, muszę wykopać ten samochód.
A ja wierzyłem. Nie zahamuj, nie zahamuj, nie zahamuj.
Ja tak
<laughs>
<laughs>
jadę, miałem srakę na mordzie, bo wjechałem w zombie i wszystko było zachlapane. Bo oczywiście nie mogę mieć szyby. I tak widzę kolce przed sobą. Już było za późno.
Nie, czekaj, a ja.
Wait, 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 wait.
Ała, ała.
Chwila, bo stąd trzeba wyjechać jakoś.
Nie wiem.
O, tędy.
Byte warte, byte warte. <clears throat>
No gdzie idziesz beze mnie?
Nie. A jak ja mam... O, tutaj, dobra, nieważne.
Co mnie bije?
Dobra.
Moje biedne opony.
<laughs> Zaklej się taśmą.
Nadmucha mnie.
Kurde. Znowu trutka na szczury.
Myślisz, że nadmucham ten płucami oponę do 4 atmosfer?
A.
Luźno.
Kto robi opony do 4 barów?
<laughs> Crane.
Mój znajomy kiedyś napompował sobie oponę w rowerze do 4 barów.
<laughs>
Potem zdecydował się, że zrobi mi brake testa rowerem.
Wybuchły?
No tak, <laughs> strzelił od razu. Się zatrzymał. Z jednej strony się fajnie jeździ, z drugiej to jest troszkę stresujące. No nie, znowu trutka na szczury, no kurde, czemu mnie ostrzegasz?
<laughs> Zapomniałem. Uważaj kolce. I znowu kolce. Z jednej strony fajnie się jeździ, z drugiej strony fast travel by się chyba przydał. Czekaj, tutaj na górę trzeba pojechać.
Ja mam fast travel.
Weź ty sobie wymień katalizator w samochodzie, bo kiedy jedziesz za starym dieslem.
Pff, ładny zachód słońca, kurde, był, ja nie mogę.
Purchawa zniknęła.
Gierka mega, mega dobrze wygląda, nie zestarzała się kompletnie.
Au. Sorry.
A bałem się, że powrót do Dying Lighta to będzie jakaś trauma z tym, że ta gierka jednak będzie brzydka. A tutaj fajnie poszukiwali to.
Minecraft.
<laughs>
Wiesz, ray tracingu brakuje i to jest problem.
Może w dwójce będzie.
Bym sobie odpalił, a ten, nie mogę. Kurde, wydaje mi się, żeby zrobił robotę.
Volatile się na mnie wkurzył chyba.
No nie, na mnie się wkurzył. Ty go podpuściłeś, a na mnie się wkurzył tak definitywnie. A zostawię mu prezent.
Pff. Czekam na ten głuchy dźwięk wybuchu.
No biegnij za mną, Volatile. No biegnij. A!
O kurwa.
Wjechałeś w minę?
<laughs> Volatile ją zdetonował, bo wskoczył akurat w samochód.
Czekaj, czekaj, wsiadam.
Czekaj, co tam się dzieje? Już samochód leciał.
Ale urwał.
Gdzie my jesteśmy tam?
Czekaj, Volatile wskoczył na samochód i zdetonował minę, jak jeszcze nie była wypuszczona w pełni, nie?
Co tam stoi i czeka, pa.
No co on tu robi?
O fuck.
No nie, <laughs> ratunku.
No kurwa, na przypale będzie na przypale.
Dobra, naklepiemy mu.
O Jezu! Gość jest mocny. <clears throat> Klepek porąbany.
Kurde, wiesz, ile takich jak ty zatłukłem. <laughs> Cóż.
Przypał. Jedźcie do celu, będzie.
Chyba mają problem.
Dobrze nas zrespiło.
Pół kilometra. My może pogadamy z Jasirem, to wy się będziecie mogli tepnąć?
No
<laughs>
Co myślisz?
właśnie, właśnie. Wy idźcie tam do celu, a my po prostu wykorzystamy ten moment.
No.
Mr. Post, Mister has my package, can you bring me my package? Smutne busie package, tak to jest to.
Ojej, to jest to. I te smutne buźki, jejku.
<laughs>
I ta kreska, strzałeczka package.
Dobra, to ja to
Muszę trochę rozwalać ten
klikam to i wy przytrzymajcie B, to się tepniecie tutaj.
Spoko.
O, udało się.
No nie mogę.
Zgubiona pość.
Teraz musisz.
Plus 12 punktów zwinności.
Jazir, kto to narysował?
To jest takie smutne.
A, to nieważne. Dzieciak to ciągle rysuje, a ja to
Was też powiedział au au?
Mhm.
ciągle wyrzucam.
Ale o co z tym chodzi?
Jaki frajer.
O coś, czego się uczepił. Jego matka dostała robotę w Harranie przed epidemią i zostawiła go tu u dziadków. Miała mu chyba posłać jakiś prezent. No ale wiesz, co było, nieważne, wyrzuć to.
Pfy.
Okej.
Patrzcie, mamy bezlicego tutaj. Oni mają Coca-Colę w lodówce. I szproty.
Hop cola.
Potrzebni są wszyscy gracze. Szczur. Musisz zrobić krok w tą stronę.
A, więc jesteś jednym z bezlicych. Pozwolisz mi pomówić z matką?
Myślisz, że ona będzie rozmawiać z obcym? <laughs> Nie, ale jeśli chcesz się do nas przyłączyć, jesteś na dobrej drodze. Cierpliwości. Jak się nazywasz?
Kyle Crane.
Przed tobą długa droga, Kylu Crane'ie. Nie zbaczaj z niej i niech to pomoże ci w twoich zmaganiach. To wszystko, co mamy w tej chwili do powiedzenia.
Gdzie na stary?
Usza, zajebiście. Czuję się jak w Wiedźminie 3.
No, widzę, że
Możesz już iść, przybyszu.
Widzę, że się starasz i pomagasz ludziom. Trzymaj tu kuszę.
A więc przez ten cały czas dzieciak czeka na prezent? Jazir, muszę zapytać. Po cholerę ci wątroby sprinterów.
Cholerni sprinterzy.
Na obiad.
Oni ciągle bezczeszczą groby naszych ukochanych.
10 dialogów jeszcze niech się odpali na raz.
Zjadają ciała, które pozostawiliśmy wiatrowi.
No dobra, ale wątroby?
Wielkie nieba, niczego cię nie nauczyli w mieście? Chodzi o zapach. Możesz ich użyć, aby przyciągnąć więcej im podobnych. To przez te refo...
Feromony.
Tak, właśnie te.
A może wykorzystać je do odstraszania zarażonych?
I to właśnie chciałem powiedzieć. Szybko chwytasz, chłopcze.
Rozumiem, zatem sprinterów przyciągają świeże zwłoki, które zostawiacie wiatrowi?
Tak. Jak zobaczysz sprintera, przejedź go swoim samochodem, dobra? Będę naprawdę wdzięczny.
Brzmi jak plan.
Jazir, nie boisz się, że te bandziory, które opanowały farmę Erkana, przyjdą później tutaj?
Super.
Tutaj damy im radę. Ale żadni z nas żołnierze nie pośle ludzi na pewną śmierć. Cóż, twoje talenty mogą się przydać w tej sytuacji. Tylko porozmawiaj z Ezgi. Ona ci wyjaśni, z jakim draństwem się zetkniesz. No i spróbuj może też znaleźć Pola.
Ma coś jeszcze nam do powiedzenia, czy to już...
Nie, pokraki. <laughs>
Co to jest?
Coś jeszcze chyba chce od nas, bo się pali.
Jazir, mam dla ciebie wątrobę sprintera, ja...
Co ty wyprawiasz do diabła?
Co?
Zabierz ode mnie to cuchnące ścierwo. Za stodołą jest beczka, włóż to tam.
A mieliśmy wątrobę wcześniej.
O.
No.
Okej.
Trzeba ją włożyć do wiadereczka. Dam ją tu.
O Boże, co za smr...
Teraz można z nim pogadać, będzie miał chyba coś nowego do powiedzenia. Siema.
No dobra, wrzuciłem do beczki.
Dziękuję. A jeśli zdobędziesz więcej wątrób, włóż je tam od razu. Ten smród jest nie do zniesienia.
O, prawie. Prawie awansik społeczny.
Jakie mamy teraz zadania? Łazarz. Idziemy do Ezgi. Gdzie ta suka? Hej, to jest ten mały. Chodźcie tu. Krz, krz.
Hej, mały, wybieram się na pocztę, więc mogę sprawdzić, czy nie czeka na ciebie przesyłka. Wiesz, co jest w środku?
Prezent? Od mamy? Napisała kiedyś do mnie, że wysyła mi niespodziankę. A jak ją dostanę, to ona wróci. I znowu się będzie ze mną bawić.
Nie chciałbym mu spoilerować, jak to się skończy. Ale wyczuwam, że sequela nie będzie.
Ezgi. Siema. O nie. Gdzie jest Ezgi? Nie wygląda mi na Ezgi.
No co on robi z tym?
Hej, Polat, zamierzam się wybrać na farmę Erkana.
Polatucha, co ty robisz?
Zwariowałeś, panie, to samobójstwo.
Pozwól, że ja to ocenię. Poza tym bandyci mogą później przyjść tutaj.
A niech kurwa spróbują. Po tym, co zrobili tej dziewczynie, nie będzie litości.
Skoro tak uważasz, to czemu czekać? Zemścijmy się już teraz!
Tylko mnie pan nie podpuszczaj, dobra? Jesteśmy wściekli, to prawda, ale nie szaleni. Życie ci zbrzydło?
Poradzę sobie z kilkoma uzbrojonymi opryszkami. Jazir mówił, że pracowałeś na tej farmie.
Szczególnie, że jesteśmy w czterech osobach, ale w jednej osobie.
Wiesz coś, co może mi się przydać?
Pracowałem tam, prawda. Jeśli naprawdę chcesz tam iść, trzymaj się muru i idź na wschód od wejścia. W tym wysokim murze jest dziura. Chyba mógłbyś się przez nią przecisnąć.
Nie wiem, jak ja mówię komuś, jak wejść na przykład, jak dojść do jakiegoś sklepu albo coś, to ja mu nie mówię idź na wschód, idź na zachód, tylko w lewo, w prawo, a zawsze w tego typu grach jest, no musisz się kierować na wschód od wejścia.
Ja zawsze jak mnie ktoś pyta, gdzie możesz coś w sklepie znaleźć, ja mówię, idź na wschód. <laughs>
<laughs>
Gdzie są mrożonki? Może pan widział gdzieś mrożonki? Ja mówię, na wschodzie.
Ezgi, wpuść mnie, ty suko. Muszę z tobą pomówić. Ezgi.
<gasps> Zapytają o szczegóły. Jakie są szczegóły? Halo?
Ezgi. <laughs> O nie.
Ezgi, ja...
O, gadam z nią przez balkon.
A, to
Tepnęło mnie.
<laughs>
córka Erkana, tak?
Nie, to nie ona.
Ej, Ezgi, popatrz dokładnie. O, tu, tu, tu.
Tylko to, co z niej zostało. Kiedyś była najszczęśliwszą osobą, jaką znałam.
<laughs>
A teraz...
Przykro mi, ale ona jest przytomna, prawda?
Odjechaj.
Przytomna, tak. Ale im dłużej tam leży, tym bardziej czuję, że nie chcę już tak żyć. Kiedy jeszcze mogła mówić, powiedziała, że zrobili jej krzywdę i jej matce. Strzelili jej bratu w twarz, Kyle. Zmusili, by na to patrzyła.
Zajmę się tym. Nikogo już więcej nie skrzywdzą.
Tak, jasne. Przepraszam, ale już tyle razy to słyszałam.
A.
Jaka ona mnie wkurza.
No, ona jest wkurwiająca. Taka suka typowa.
Jest... Czekaj, ona jest sparaliżowana czy co? Jak?
Nie, ma downa po prostu.
Głupia jest, no. Pomści rodzinę.
W sensie sparaliżowana może tak, ale ze strachu, a nie, że coś jej zrobili.
No rozumiem.
Dostała wylewu nerki dopięty. Nie może chodzić.
No nie, pusto.
Dobra, coś jeszcze mamy tu do zrobienia? Zanim pójdziemy, żeby nie
Tu jest ten
Tylko co
latać?
pan na górze jeszcze.
pamiętam, to gdzieś tutaj chyba leżała jakaś ta figurka albo coś.
Na strychu. Ej, tu chyba lakier jest.
No, też pamiętam. Ezgi chyba tutaj leżała.
A jest figurka SG, znalazłam.
To tu na górze?
Tutaj, tutaj.
Gdzie jest, gdzie jest?
Tu w kącie. O, tu. Pod lampą powinno być.
Kiwaczek z Ezgi. <laughs> Tak, gdzie jest, gdzie jest?
Gdzie jest?
<laughs>
Chodź.
Masz tą sukę w samochodzie.
Tu na górę. Tu. Nie, nie tu.
A po co im takie firany?
Gdzie tu?
Tu są do nas. O, cholera, tu chodź.
O kurde, tam jeszcze wyżej jest piętro. Nie byłem tu nigdy. Elo.
Zona the Space Dog. Myślicie, że
Tak.
Dzięki.
czyj to jest?
Oglądałbym Zona the Space Dog. Ej, to jest ten koleś, co chleje.
Nie, to jest video game.
Zona the Space Dog to jest gra?
No.
Epic Video Game Adventure You Will Never Forget. 10 na 10 Game Site.
Kiedyś byłem na tej stronie, która jest na QR kodzie. <clears throat>
O, właśnie, myszak, weź skanuj tego QR-a.
To jest strona do tego. To jest link do tej strony.
<laughs> Dzięki, to jest link do tej strony.
Haranowej. No do strony Harranu i tam jest ten
No jak to QR code, no?
W ogóle jak zeskanujesz QR z taksówki, to też cię przenosi na Harran Taxi.
podstrona. No. Harran tak.
Halo, koleś, masz coś do powiedzenia ciekawego?
Przestań i posłuchaj, wędrowcze.
O,
Zamieniam się w słuch.
Bardziej sztucznego pijaka nie słyszałem już dawno, dawno temu.
To piękna opowieść o dumie, uprzedzeniu, wojnie i pokoju.
Ja.
To łóżko.
Zaczyna się w starych, dobrych czasach, kiedy ludzie byli jeszcze uczciwi i szczerzy i nie było.
cóż.
Będziemy do niego tak przychodzić codziennie, on kawałek historii będzie nadawał?
Nie.
<laughs>
Patrz, to jest kurde rosyjski dom. Mają dywan na ścianie.
O nie. Turcy też mają dywan na ścianie.
Też na ścianach.
Arabusy. Przeżyłem.
Przeżywasz noc. Było ciężkie, nie?
<laughs>
Nie wiem, kiedy noc nawet minęła.
Patrz, wzięli, otoczyli tą bramę dwoma zapięciami do roweru i myślą, że nikt nie wejdzie.
Dwoma zapięciami do rowera i jednym workiem to przygnietli. <laughs>
Nikt nie wejdzie.
Rzeczywiście, tak samo robię z rowerami przed sklepem. Też worek mam.
Protection 100. <laughs> Dobra, do samochodu i chyba idziemy naklepać bandytom, nie? Nie będą tam, kurde, gwałcić jakichś córek Erkana.
O!
No, tylko my możemy gwałcić.
Czy jak ta twoja dziewczynka jest chyba na huśtawce.
Tak jest.
Właśnie słyszę, że
Tak, huśta się.
Się słyszę.
I śpiewa. Ła! <laughs> U!
No w ogóle ignoruje cię. Stoisz przed nią, ona dalej się huśta i cię z kopa bierze. I la, la.
Paczki, zostawcie to małolatę.
Myszak, nie podpalaj jej.
Jest gorąca teraz.
Akurat jak odbiegłem, to podpaliłeś wszystko. O, pana to.
Weź mnie kopię, uwaga. Mayday, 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 mayday. Jej, aż głowę musiałem schować.
No nie, auto.
<laughs>
Najgorsze jest to, że ja jestem w środku i czuję się jakbym był, nie wiem, jakiś
Muszę przyzwać go.
Co jak przyzwiesz, jak ptak jest w środku?
horrorze.
Wyrzuci go, czy go tepnie razem z samochodem?
Nie wiem, nie można przyzwać zajętego łazika.
Spróbuj przyzwać. Aha.
I wyjść tak.
To musisz wyciągnąć go.
No. Myślałem, że wyjedziemy stąd, panie. Myślałem, że mnie może gdzieś tam porwie albo coś. Mam jakieś déjà vu.
Nigga stole my car.
Nyga.
Nyga, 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 nyga.
Powiedziałeś N-word?
Czemu nagle się zmieniła pogoda?
Nagle tak pstryk.
Stryk zaczął padać.
Burza.
Idziemy. Yeah.
Dobra, skakuj. Którą stronę?
Tak ta pogoda jest zmienna, co? Kurde.
Ja cię... Wiesz, że jak puszczę minę, to wszyscy zginiemy?
<laughs> Wszyscy zginiemy.
<laughs> Dosłownie wszyscy. Tak zaraz tam zdechnie, jeśli już jeden zombiak nas walnie, to umrze.
No, to będzie.
Jestem ciekaw, jakby smakował ptak z rożna.
No.
Spróbuj sobie, jak nie potrzebujesz.
<laughs> Pieczona cipka.
Pieczona cipka, tak dokładnie.
<laughs>
To jest śląskie słowo, co mogę poradzić? W grze dla dzieci. W Minecrafcie.
Nie znasz nas, a mimo to nam pomagasz. Na chwałę matki czy dla własnej korzyści?
Po prostu chcę pomóc.
Więc jesteśmy sojusznikami. Ale to za mało.
Hej, nic nie rozumiem, czekaj!
Rozmowa się nagle przerwała.
No, dziwne.
A, bo bandyci się rozsierdzili. Ups.
Chyba jesteśmy ci winni przeprosiny, Kai. Pomogłeś nam. Wciąż wątpimy w twoje intencje.
No nie, co mnie wysadził?
Trudno oczekiwać od kogoś, kto nie widział znaku, że będzie wielbił matkę.
Ja przestraszyłem.
Nie mam nic do ukrycia, mam
Uwaga!
Coś za mną wybuchło i mnie zrzuciło z dachu.
uczciwe zamiary. Chcę wam pomóc.
Udaj się do jeziora, które zwą okiem słońca. Pokłoń się matce, a otrzymasz błogosławieństwo.
Pokłoń się matce. Dobra, idę się pokłonić matce.
Zapraszamy cię do nas, Kai.
O, dziwny.
O!
Co dziwne.
Niechcący to znalazłem. <laughs> No!
A kamień? No to pamiętasz, robiliśmy to, to jest do tego easter egga z kosmitami.
No wiem.
Easter egga z kosmitami? What?
Ta, raczej tego nie będziemy robić, bo strasznie dużo z zachodu tym jest, ale... Mogą cię porwać kosmici.
What? No to, że jak w życiu realnym, przecież to na faktach.
Przepraszam. Skończyło się walka, to mogę wyjść z studni.
Zadbaj o to, by w pobliżu nie pozostał żaden żywy bandyta. No dobra.
Żaden nie przeżyje, żaden.
Ktoś mnie uleczy też.
Jeszcze gdzieś jakiś żyje?
Wiemy, że zrobiłeś co się dało, jeśli chodzi o dopływ wody. Ale odkąd znowu ją mamy, nasi ludzie chorują jeszcze bardziej.
<laughs> Przypał.
Musisz wrócić.
To nieźle pomogliśmy. Słusznie.
Ej, znalazłem kolesia w piwnicy. Jakiś dzidowiec chyba.
Elo.
Gdzie mam go skopać?
Dobra, wbijamy.
O, jak mi dziabnął. Help me, help. Somebody help me. Dankeschön.
Jest jakiś... O! Pas.
<gasps> O nie.
Nie, wyejakulowałeś mną do góry.
Tchórz.
Co?
Coward.
Wyejakulował cię? Co?
Potrzebni są wszyscy gracze.
Potrzebny jest zmartwiony mężczyzna siedzący w piwnicy.
Erkan?
Coward.
Nergal, to ty?
Zabij mnie. Czemu? Jak oni mogli?
Erkan, to ty?
Tchórz. Zabij mnie!
Hej, Erkan!
Coward.
Co mogłem zrobić?
Ej, jesteś bezpieczny, uspokój się, twoja córka żyje.
Coward.
Zastrzel mnie, proszę! Chcę być jednym z nich! Tchórz.
Erkan, twoja córka żyje. Jest na farmie Jazira, potrzebuje cię.
Tchórz.
No to kurwy nędzy. Jazir, jesteś tam?
Oj, Nergal, Nergal.
Nie wiem, jak to się stało, ale Erkan żyje. Chociaż w głowie mu się pomieszało.
Patrzcie na jego cień na ścianie, on jest reptilianem.
Żyje? I naprawdę zlikwidowałeś tych bandytów?
No nie, zgaś tą latarkę.
Wiesz, on mnie nie zna i nie mogę się z nim zupełnie dogadać. Jest w głębokim szoku. Farma jest już bezpieczna, więc może byście przyszli po niego.
Jasne, jasne. Zajmiemy się tym. Dziękuję ci.
Nie, nie mogę lutować.
To jest najgorsze. No, farma jest czysta, już nie możesz lutować.
Powiedz Ezgi, że Arkan żyje. No spoko, luz. Fajnie.
Przyjemne te niektóre fajne. Fajne niektóre domki są. Czy ja słyszę, że ktoś kopie mój samochód? Dobra, idę wam zostawić.
Jaki pogrom. Ale twój samochód lata.
No nie.
Jestem, lecimy. Uhu! Czuję się jak na jakimś speedrunie normalnie, a nawet nie wiem, jak się ulepsza samochody.
Co za czerwona kropka na minimapie?
Nie wiem, jest straszne.
To masz na czole, co masz na czole czerwoną kropkę mam.
Ja tam żadnej kropki nie widzę.
Silnik mi się psuje, no.
Mi też.
A, normalnie 300 na godzinę. Dobry ten silnik, taki nie za szybki.
<laughs> I cyk, naprawka silnika. Dwie śruby z 210. <laughs>
Ezgi, wpuść mnie, suko. Ezgi. Otwórz balkon.
<laughs> Cóż, widać dwóch Crane'ów. <laughs>
Ezgi. <laughs> Myszek, chodź tu.
No idę. Dajcie mi teleport.
Tak jak obiecałem, bandyci nie stanowią już zagrożenia.
Dzięki. Dokonałeś więcej niż ktokolwiek inny w tym zapomnianym przez Boga miejscu.
Podobno Bóg jest.
Posłuchaj, Ezgi. Wiele już widziałem. Jedyne, co ci mogę obiecać, to że kiedyś zacznie boleć odrobinę mniej.
Weź sobie daruj kazania, Kyle.
A propos czego on to mówi?
Myślisz, że to jedyna bliska mi osoba, jaką straciłam od wybuchu epidemii?
Co za skurczysyni.
Było ich tyle, że już mnie to nie rusza.
What the fuck?
Przynajmniej odzyska ojca. Erkan żyje. Niedługo go tu sprowadzą.
Tak? On przeżył? Cóż, pewnie poczułaby się szczęśliwsza, gdyby to usłyszała. Tylko...
Tylko co?
A, nic takiego. Taka mała myśl. Zastanawiam się, dlaczego przedtem powiedziała, co stało się innym. Tylko nie jemu.
Bo się schował.
<laughs>
Nieźle.
Uciekł, schował się.
Porozmawiaj z Jasirem. Brzmi jak plan. Chwila, może jakiś inny quest?
Nie, dawaj do Jasira, bo jest tutaj obok.
A, no tak, Jasir mieszka tutaj w Jasirowie.
Cześć, Jasir.
Jasirowie mniejszym. Halo, Jasir?
Widziałem twoje ogłoszenie, Jazir. Opowiedz mi o Sabicie. Czym się zajmował przed wybuchem epidemii?